Ten MacBook trafił do mnie z bardzo dziwnym problemem. Na pierwszy rzut oka wyglądał normalnie. Działał, uruchamiał się, ale w momencie, kiedy właściciel chciał zainstalować system na nowym dysku, komputer nagle zażądał hasła. Hasła, którego nikt nie znał. I co najważniejsze, właściciel nigdy go nie ustawiał. W tym filmie pokażę Ci, dlaczego MacBook może być zablokowany hasłem, o którym użytkownik nie ma pojęcia i dlaczego bez usunięcia tej blokady komputer staje się bezużyteczny. Cześć, jestem Paweł z serwisu To Nie Gruszka. Zajmuję się naprawą urządzeń Apple, głównie takimi przypadkami, które z pozoru wyglądają banalnie, a w rzeczywistości blokują komputer całkowicie. I ten MacBook jest świetnym przykładem problemu, który potrafi ujawnić się po latach normalnego użytkowania. Klient zgłosił się z problemem z, z dyskiem. MacBook przestał go poprawnie wykrywać, więc naturalnym krokiem była wymiana dysku i próba instalacji systemu. W tym momencie zamiast instalatora pojawił się ekran z blokadą. System prosi o hasło, a my go nie znamy. Klient był przekonany, że to pomyłka, bo nigdy takiego hasła sam nie ustawiał. I od tego momentu MacBook był praktycznie nie do używania. To hasło nie jest hasłem do konta użytkownika. Nie jest też hasłem do systemu, który da się odzyskać albo zresetować. To zabezpieczenie jest zapisane głębiej na poziomie sprzętu. Jeśli jest aktywne, komputer ogranicza dostęp do instalacji systemu, zmiany dysku, uruchamiania zewnętrznych nośników. I niezależnie od tego, ile razy spróbujesz, bez tego hasła nic się nie zmieni. Najczęstsze pytanie w takich sytuacjach brzmi: jak to możliwe, że użytkownik nie wiedział o tym haśle? Taki MacBook może działać normalnie przez wiele lat, dopóki nie padnie dysk albo nie zajdzie potrzeba reinstalacji systemu. Dopiero wtedy taka blokada wychodzi na jaw. I bardzo często użytkownik dowiaduje się o niej w najgorszym możliwym momencie. Dlaczego nie da się tego usunąć normalnie?
Tego hasła nie usuniemy w ustawieniach, nie da się go zresetować, jeśli go się nie zna. Nie da się zainstalować nowego systemu, żeby je ominąć. To zabezpieczenie właśnie działa po to, żeby zwykłymi metodami nie dało się go obejść. W tym przypadku jedyną drogą było usunięcie blokady bezpośrednio na płycie głównej. To jest proces, którego nie da się wykonać bez odpowiedniego sprzętu i doświadczenia. To jest, to nie jest coś, co można zrobić programem czy reinstalacją. Dlatego tak wiele osób często słyszy z innych serwisów: tego się nie da naprawić. Po usunięciu blokady mamy możliwość instalacji systemu na nowym dysku. Instalator nam się uruchomił. Dzisiaj Sylwester, tak by the way. Wybieramy dysk nowy. Proces instalacji ruszył. Czekamy około dwudziestu do trzydziestu minut. I tyle. Jeśli MacBook nagle wymaga hasła, którego nie znasz, to nie zawsze jest błąd systemu. To może być zabezpieczenie zapisane na poziomie sprzętu. I bez jego usunięcia wymiana dysku czy instalacja nowego systemu nic nie da. Dlatego w takich przypadkach diagnoza jest ważniejsza niż próby ratowania na własną rękę. Jeśli interesują Cię prawdziwe przypadki z napraw urządzeń Apple, zostaw subskrypcję. Na kanale pokazuję problemy, które nie zawsze są oczywiste na pierwszy rzut oka. A jeśli masz jakiś problem ze swoim sprzętem Apple, czy to MacBook, iPhone, iPad, Apple Watch, iMac, na dole w opisie jest adres W W W naszej strony i tam można zlecić naszą naprawę online i wysłać nam sprzęt. Dzięki i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!